Siema. Nie dokończyłem poprzedniego filmiku. Natomiast nie pożegnałem się, natomiast chciałem powiedzieć, że jeżeli chcielibyście kiedyś kupić BMW, to trzeba mieć dużo pieniędzy na naprawy. Jak to BMW, niestety wszystko tu kosztuje drogo. Wszystko kosztuje dużo. A w tak starym samochodzie tych usterek może być naprawdę sporo. Może jakby był bardziej zadbany, może mniej by było, chociaż zawsze coś może się zdarzyć, więc nie wiadomo. Ja na pewno mam około rok czasu ten samochód i właściwie miałem ze dwie poważniejsze awarie, to znaczy zawiódł mnie w czasie jazdy. Raz jadąc wszedł w tryb awaryjny, miałem kontrolkę AML, która mi się zaświeciła i mogłem tylko do 3000 jechać. Potem jakoś się mi to wyłączyłem auto, poczekałem trochę, włączyłem z powrotem, w końcu jakoś się udało mi dojechać spokojnie do domu, normalnie. Natomiast ten drugi dzień było to samo. Wyczyściłem przepustnicę, silniczek krokowy, zawór Disa i od tamtej pory tego problemu nie miałem. Innym razem zgasł mi na trasie, nie mogłem nic sobie z nim poradzić zupełnie. Zapalał i gaz, jak zapalił, to też dochodził do 2000, 3, nie chciał jechać. Wtedy żadna kontrolka mi się tu nie świeciła. I dopiero po odłączeniu akumulatora na jakieś 15 minut udało się, że te objawy też już się nie powtórzyły, już spokojnie dojechałem do domu i tak właściwie myślę, że około, może nie całego, ale około kilku miesięcy, pół roku, kilku miesięcy ten problem nie powtórzył się. No i trzeci to ogrzewanie, które nie działało, nie było obiegu płynu według mnie. Elektryczna pompka wymuszająca obieg płynu się zepsuła, czy styki na niej, nie wiem. Rozpadła mi się w każdym razie ta pompka, po czym no na razie ją skleiłem, wyczyściłem styki i na razie ogrzewanie działa, nie mam na razie zastrzeżeń co do tego, ale to właściwie trwa na razie ze 2 dni mniej więcej.
Więc nie wiem, jak będzie dalej, na jak długo ta naprawa poskutkowała. No i nigdy nie wiadomo, co jeszcze może wyskoczyć. Natomiast ogólnie plan jest taki, że z tego stanu, takiego w jakim jest, w jakim mniej więcej Wam przedstawiłem ten samochód, będę chciał doprowadzać go do stanu najlepszego, na ile będzie to możliwe. Robię też to dla siebie, ponieważ chciałem zawsze taki samochód mieć. Było to moje jakieś tam marzenie. I chciałbym też się cieszyć z jazdy z niego. Oczywiście cieszę się, ale wiadomo, że mogłoby być lepiej, gdybym był bardziej pewny tego samochodu. To na razie tyle. Do następnego, cześć.